Psalm szesnasty. Płacz sprawiedliwy i prośby moje przypuść przed święte oblicze Twoje. Usłysz, o sędzio nienaganiony, ust nieobłudnych głos ukorzony. Do Twego sądu ja się uciekam, sprawiedliwego wyroku czekam. Ty sam winnego upatruj okiem i pokaż prawdę swoim wyrokiem. Zbadałeś serce, wśród nocy byłem, Zszedłeś mię wtenczas, co też myśliłem. Doświadczałeś mię, jak w ogniu złoto, i nie znalazłeś, bym był niecnotą. Chytrości ludzkich nie naśladuję, to usty mówię, co w sercu czuję. I jakeś kazał iść mojej nodze, idę śpiewając w tej przykrej drodze. Wzmacniaj na ścieżkach Twych nogi moje, a ja się wiecznie zbłądzić nie boję. Ilem Cię wezwał, byłem słuchany. Wysłuchaj mię dziś, Panie nad pany. Objaw nade mną niewysłowione Twe miłosierdzie. Tobie zwierzone nadzieje nigdy nie omylają. Stłum, co się rękom Twym opierają. A mnie racz jako źrenicę bronić i cieniem skrzydeł Twoich zasłonić, abym w nadzieję Twojej opieki mógł się złych ludzi nie bać na wieki. Nieprzyjaciele w środek mię wzięli, litość wnętrzności swoich zamknęli, z pogardą tylko mię wspominali i w pysze serca potwarz miotali. Już mię puściwszy, zbiegli się znowu, napadli na mnie, jak do połowu swojego lwica bierze i ryczy, albo jej szczenię, mieszkaniec dziczy. Podnieś się, Boże, uprzedź ich złości, stłum ich, mą duszę wyrwij z ciężkości. Wydrzyj im tę broń, której w potrzebie używać mieli tylko dla Ciebie. Od garstki naszych oddziel ich z ziemi, co dziś tuczą się stoły pysznemi, co rozmnożone rosną im syny, którym zostawią swoje dziedziny. A mój majątek przed Panem strażę odbyć i robić, co mi rozkaże, aż nasycony i ja też będę, gdy w chwale z jego dziećmi zasiędę.